Obiekt mężczyzna, stworzony po to, aby rządzić światem. A przynajmniej tak mu się wydaje. Gatunek posiada kilka odmian, wszystkie jednak odznaczają się tymi samymi cechami. Zobaczmy zatem, jak wygląda jego dzień w naturalnym środowisku. Nie od dziś wiadomo, że większą część mózgu mężczyzny zajmują płaty odpowiedzialne za seks i egoizm. No i na przykład już z samego rana, gdy tylko otworzy oczy, w jego głowie pojawiają się różne nieprzyzwoite fantazje, które ty musisz spełnić teraz, natychmiast.
Kochanie, może byśmy się tak zabawili?
O Max, daj mi spokój, chcę się wyspać, ogarnij się.
No ale ja muszę.
Powiedziałam, że nie teraz. I możesz być pewna, że przez cały dzień, a przynajmniej poranek, będzie na ciebie obrażony. No chyba że weźmie sprawę w swoje ręce. Jeżeli liczysz na wspólne śniadanie, to możesz się przeliczyć. On raczej woli poczekać, aż ty mu coś zrobisz. No chyba że coś przeskrobie, to może cię miło zaskoczyć. I tu przykładów może być wiele. Na przykład powrót do domu nad ranem na czworaka, zapomnienie o twoich urodzinach, czy flirtowanie z twoją koleżanką.
Jaka jesteś sexy.
A czy wspomniałam już o tym, że mężczyźni są najmniej domyślnymi istotami na ziemi? O tak, są. I tak na przykład leżysz chora, wszystko cię boli i nie masz siły ruszyć palcem. Max, tak mi słabo.
W końcu jesteś chora.
No tak, ale ja nic od wczoraj nie jadłam. W najbardziej hardkorowym przypadku odpowie.
O, to jak będziesz szła sobie coś zrobisz, to mi też możesz przynieść.
Ale gdy role się odwrócą, to możesz być pewna, że masz przerąbane. Chory facet to najgorsze, co może być. Serio. Nie dość, że leży całymi dniami, wzdycha, jęczy, sapie, to jeszcze strasznie marudzi.
Kochanie, źle mi. Pocę się, głowa mnie boli i czuję, że mam gorączkę.
36,9 to jeszcze nie gorączka.
Jak nie? Podaj mi szybko leki przeciwgorączkowe, zanim dostanę zapalenia opon mózgowych.
Możecie myśleć, że przesadzam. No, może trochę. W końcu nikt nie dostaje zapalenia opon mózgowych od 36,9 stopni. Wiedzą to wszyscy, nawet faceci. Chociaż... No dobra, w każdym razie za wesoło nie masz. Wiele kobiet twierdzi, że z chorym facetem jest jak z dziećmi, a czasem i gorzej.
Werka, gdzie jest moja piżamka choruszka?
Ja im wierzę i w jednym i drugim przypadku musisz być do dyspozycji 24 godziny na dobę. Podawać leki, karmić i utulać do snu, gdy nie mogą zasnąć.
Cechą szczególną tego osobnika to kłamstwo. Oni zawsze i wszędzie kłamią. W skrajnych przypadkach dochodzi do tego, że sami zaczynają w nie wierzyć. Dlaczego mnie okłamałeś? Doskonale wiem, że nie byłeś u Patryka.
Kochanie, przecież ja bym cię w życiu nie okłamał, przysięgam.
Przestań kłamać! Twoi koledzy dzisiaj wrzucili zdjęcie na fejsa, na którym leżysz całkowicie zalany pod barem. Zobacz.
Co? Przecież to nie ja, nawet podobny nie jestem.
Klasyk. A o tym, że faceci są strasznymi leniami, chyba nie muszę wspominać. Max, możesz mi pomóc? Odkurzysz podłogę?
Nie mogę, bo muszę montować.
No proszę, zajmie ci to góra 5 minut, a teraz nic nie robisz, tylko leżysz.
Ale ja właśnie wstaję, poradzisz sobie.
Albo standardowo. Max, wyrzuć śmieci!
Zaraz!
Max, wyjdziesz z Nelly?
Zaraz!
Max, papier się skończył!
No, zaraz!
Nie zaraz, tylko teraz potrzebuję!
A wysrałaś się już?
Nie.
To jak się wysrasz, to mnie zawołaj!
I pamiętaj, on zawsze wszystko wie i robi najlepiej. To nie jest prawda, ale oni lubią żyć w takim przekonaniu. Ale on super tańczy.
Też tak umiem, patrz!
Zresztą nie ma nawet sensu się wykłócać. A gdy nadchodzi wieczór, leżycie obok siebie i się wkurzasz, że siedzi na laptopie i świeci ci nim po oczach, przez co spać nie możesz, to gdy w końcu go odłoży i weźmie cię w swoje ramiona, to czujesz, jakbyś była schowana przed całym złem tego świata. Cześć mordeczki, podoba Wam się dzisiejszy filmik?
Mam nadzieję, bo dzisiaj mamy też dla Was konkurs, który przygotowaliśmy razem z firmą Genesis.
Mamy dla Was zacne nagrody za 3 miejsca, a są to.
Pierwsze miejsce, fotel gamingowy Nitro 880. Drugie miejsce, klawiatura Thor 300. I trzecie miejsce, słuchawki Radon 600.
No i teraz wytłumaczymy Wam zasady konkursu, a będzie on dwuetapowy.
Pamiętajcie o tym, że w drugim etapie będzie do stworzenia filmik, także jak będziecie brali udział, miejcie to na uwadze. Jaki to ma być filmik, wytłumaczymy Wam za chwilę.
A więc w pierwszym etapie musicie zaobserwować profil na Instagramie mój, Genesis i Maxa.
Ale żeś kolejność wymyśliła. Mój, Weroniki i Genesis. Kolejną rzeczą w pierwszym etapie, jaką musicie zrobić, to zdjęcie waszego stanowiska gamingowego, wrzucić je na Instagram i oznaczyć nasze profile Genesis i dodać hashtag stanowisko na maksa.
Pamiętajcie o tym, żeby wszystko zrobić tak, jak tutaj powiedzieliśmy, czyli zaobserwować, wrzucić zdjęcie, tylko wtedy bierzecie udział w konkursie.
Spośród wszystkich zdjęć wybierzemy od 20 do 30 osób, które wezmą udział w kolejnym etapie.
A kolejny etap będzie polegał na zrobieniu filmiku na temat swojej ulubionej gry. Czyli musicie wykonać film na temat swojej ulubionej gry i oczywiście wygra osoba ta, która zrobi to najlepiej.
Osoby, które zakwalifikują się do drugiego etapu, zostaną o tym poinformowane we wiadomości na Instagramie.
Szczegółowe informacje, gdzie przesłać film, otrzymacie we wiadomości. Etap pierwszy, czyli zdjęcia na Instagramie, trwa od dzisiaj do 18 sierpnia 2017 roku. 19 sierpnia wybieramy osoby, które zakwalifikują się do etapu drugiego, no i te osoby wyszczególnimy w poście na Facebooku i wyślemy do nich wiadomość.
Etap drugi, czyli stworzenie filmiku, będzie trwał od 19 sierpnia do 31 sierpnia.
2017 roku oczywiście. Wyniki ogłosimy 3 września w filmie na kanale, gdzie pokażemy wygrane produkcje. Wszystkie szczegóły co do pierwszego etapu macie wypisane w opisie filmu. Życzymy wszystkim powodzenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!